Częstochowa, najlepsze miasto w Polsce. Takie piękne i zadbane. Cały czas się rozwija. Pełno zieleni wokół. Tu się dopiero oddycha pełną piersią. Wszędzie mnóstwo młodzieży, dzieci. Życie tętni, wszystko wokół kwitnie. Ludzie uśmiechnięci i zadowoleni. Są koncerty, jest aleje, tu się dzieje. Mamy festiwal frytkowy, festyny, kiełbaski i watę cukrową za darmo. Jest czas na rozrywkę, ale i o dobrą pracę tu łatwo. Mnie na przykład wujek załatwił robotę w miejskiej spółce. Płacą fajnie, a i narobić się specjalnie nie muszę. Gdzie bym miał lepiej? Inwestycje. Beton, stal, piasek, asfalt, marmur. Częstochowa pięknieje. Dzięki tym nowym, wspaniałym drogom będzie można szybko dojechać do każdego marketu w mieście, a ci, co przez Częstochowę przejeżdżają, zrobią to w pięć minut. Lubię sobie tak czasem przystanąć i podziwiać efekty pracy fachowców. Niektórzy narzekają, że to długo trwa, że mają poblokowany dojazd do swojej dzielni, albo że w mieście korki. Oni nie rozumieją nowoczesnego świata. To jest cena, którą trzeba zapłacić za postęp i rozwój. Jaram się każdym nowym chodnikiem, każdą ścieżką rowerową. Mamy tu tylu mądrych ludzi, którzy to wszystko zaplanowali. Jestem z nich taki dumny. Nasz miejski stadion. Raków Częstochowa to nasza duma, najlepszy klub w Polsce. A to jego dom już niedługo bardzo wypięknieje. Wszyscy tego chcą. I nasz prezydent Matyjaszczyk robi co może i nawet premier Morawiecki był tu niedawno i też powiedział, że rząd dołoży kasę na remont. Gdzie tak jeszcze jest w Polsce, że wszyscy chcą pomagać? Tu pracuję. Fajne mamy te literki M P K namalowane. Od razu wszyscy wiedzą, co tu jest. Ktoś tam w necie narzekał, że mu się nie podoba, ale to chyba zwykłe zazdro. Zajmuję się w robocie tramwajami i autobusami. Układam im rozkłady. Nawet fajna zabawa, zupełnie jakby się w Simsy grało. Najprzyjemniej jest z tramwajami, mają swoje nazwy. Krzysiek, Jarek, Marek i inne, a ja muszę tak je poustawiać, żeby nie powpadały na siebie na trasie. Spoko robota, tylko trochę trudna, bo w Częstochowie są aż trzy linie i to nie zawsze się udaje. A tu wybudowaliśmy centrum przesiadkowe. Solidne takie. To na wypadek wojny. Dworzec kolejowy też mamy solidny, ale podobno mają go rozebrać i zrobić mniejszy. Ja tam nie wiem co i jak, ale może to i dobrze, bo w razie wojny będzie trudniej w niego bombą trafić. O, a tu jest dom księcia. Kawał historii miasta i do tego niezła hawira, w sam raz na balety. Podobno czekamy z remontem na grubego inwestora. Normalnie już nie mogę się doczekać. Może zrobi z tego domu księcia jakiś ekskluzywny drapacz chmur, jak w Gdyni? Kiedy potrzebuję się trochę zresetować, lubię sobie pójść na spacer nad Wartę. Świeże powietrze, trzecia największa rzeka w Polsce i ten widok. Wszystko za darmo, dostępne dla każdego. I na co tu narzekać?
A tu zaraz obok można wejść do parku. Wszędzie tyle zieleni, aż się w głowie kręci, jak w jakimś Nowym Jorku albo innym Paryżu. A dla wszystkich emerytów działa u nas bezpłatna służba zdrowia. W Częstochowie z lekarzami jest naprawdę wypas. Szpital na Parkitce to się nawet nazywa wojewódzki, bo taki dobry, chociaż województwa u nas to już dwadzieścia pięć lat, jak nie ma. Kiedy mój tatuś tu umierał na hemoroidy, to do końca o niego walczyli, dzień i noc, bo taka już jest ta nasza Częstochowa. Urodziłem się tutaj, całe życie tu spędziłem i tutaj chcę umierać. Moje miasto, najlepsze. A najbardziej to się dziwię tym, którzy stąd uciekają. Sami nie wiedzą, czego chcą od życia. Tutaj każdy może odnieść sukces. Wystarczy wiedzieć, pod kogo się podwiesić albo mieć w rodzinie kogoś ustawionego. I nieważne w sumie, czy jesteś mądrzejszy, czy głupszy, bo w Czewie wszyscy są potrzebni. Ja tutaj wygrałem swoje życie. Chodzę na fajne imprezki co sobotę, a raz w roku na Marsz Równości. Kocham to miasto.
Jak ja tego miasta nienawidzę. Częstochowa, miasto przewałów, łapówkarzy, k***a i złodziei. Ale jak się dwa dni z vatem na działalności spóźniłem, to ci od Wateusza chcieli mnie z***ać kontrolami. Tacy świętojebliwi. Szukali, szukali, aż w końcu znaleźli. Tu brak paragonu fiskalnego, tam faktura nieopisana. Kara odsetki grzywna. Tak państwo polskie szanuje przedsiębiorców. Go mać. I jeszcze tysiąc siedemset obowiązkowego haraczu na ZUS co miesiąc. Ja p***, gdybym mógł sobie tę kasę zatrzymać, po trzydziestu latach miałbym pewnie z milion odłożony. Ale nie, państwo wie lepiej. Za chwilę nawet na paliwo mnie nie będzie stać, bo inflacja zżarła resztki oszczędności, a rząd dociska ludzi tak, że niedługo faktycznie szczaw i mirabelki będziemy f***ć. Co miałem zrobić? Musiałem zamknąć działalność. Plandemia, od tego wszystko się zaczęło. Lockdowny, zakazy, kary, no i wszystko. Sam, bez żadnych układów na urzędasów nie poradzę. Nie wiem nawet, komu trzeba w łapę dać. Ale skończyłem dobrą uczelnię. Mam papiery jak trzeba. Nie powinno być problemów z jakąś sensowną robotą. Pójdę pracować u kogoś, nie będę się przynajmniej o złodziejski ZUS martwił. No tak, po co im fachowiec od logistyki? Że niby mają wszystkie etaty obsadzone. Pewnie takimi samymi odklejeńcami jak ten, co te koślawe litery im malował. Na co mi przyszło? Wszyscy kumple i kumpele z mojej szkoły dawno stąd wyjechali. To miasto umiera z każdym rokiem. Mały jest w Stanach, diabeł we Wrocławiu, Kasia z Tomkiem w Warszawie biznesy robią, Dawid dom w Norwegii niedawno wybudował, a Gosia jako piguła do opieki u niemiaszków siedzi i zarabia na emerytach z Wehrmachtu. A ja głupi zostałem, bo myślałem, że tak trzeba, bo tu jest mój świat, moja ulica, mój klub. No i wyszło na moje. Mamy mistrza Polski, gramy o Ligę Mistrzów i cała Europa się śmieje, jaki mamy kurnik zamiast stadionu. Takich mamy w mieście polityków pomagaczy, nieudaczników i złodziei. Przyczepiło się gówno do okrętu i pierwsze woła: płyniemy. Gdyby nie właściciel klubu i grono wiernych kibiców, pewnie mielibyśmy tu kolejną Biedronkę. Najprostszej inwestycji nie potrafią normalnie zrobić. Wszystko poopóźniane o parę lat, jakieś dwieście baniek trzeba dołożyć do budowy, bo podobno komuś się koperty pod stołem nie zgodziły. Jak tu się dziwić, że każdy młody, rozgarnięty i wykształcony s*** stąd gdzie popadnie. Jeszcze żeby to za granicę albo jakieś wawki. Gdzie tam? Teraz to już młodzi wolą nawet do Opola wyjechać albo i Radomska, byle nie skisnąć całkiem w tym dołku. A tu był kiedyś wyjazd z kilkudziesięciotysięcznego osiedla. I co? Kładkę o pięćdziesiąt metrów przesunęli i teraz z***ać będziemy przez całą ośkę do Alei Pokoju. Miało być lepiej, ale przecież lepiej już było. Betonowa pustynia, tylko wiatr śmieci goni. Szczury po alejach latają w biały dzień, na ławkach menelstwo śpi. Ja p***, to ma być duchowa stolica Polski? Przecież tu już więcej ludzi po ukraińsku mówi niż po polsku. Jak tak dalej pójdzie, to kościół świętego Jakuba znowu nam na cerkiew przerobią. Kolorowe towarzystwo z całego świata się tu zjechało. Im charuwa za najniższą krajową na Uberze albo w gastro nie przeszkadza, ale roboty za chwilę dla tej resztki tubylców zabraknie. Tak to do nędzy miało wyglądać? Bulwary nad Wartą. Nawet tego te s- nie potrafili urządzić, żeby tu jakaś buda z frytkami, kiełbasą i watą cukrową stanęła. Gdybym nawet chciał się utopić, to nie mam jak, bo za płytko, a podobno Warta to trzecia rzeka w Polsce. Ale jak podatku nie zapłacisz, to dostaniesz wygodną celę w areszcie z widokiem na Sekwanę. A sądy w Częstochowie mamy takie sprawiedliwe, że nawet koń by się uśmiał. Wszędzie syf, trawa nieskoszona, śmieci i brud. Częstochowskie szpitale. Mówią na te miejsca umieralnia. Lekarze podobno dzielą się na dobrych, złych i tych z Częstochowy. Na co poszła ta moja kasa, co ją w zębach do zusu zanosiłem? Kiedy mój tata trafił tu na oddział podczas pandemii, to jedzenia od nas nie mieli czasu dostarczyć. Księdza nie wpuścili. Koniec końców tlenu ojcu zabrakło, a potem respirator mu płuca. Specjaliści od siedmiu boleści. Czasami najbardziej dziwię się tym, co zostali, tak jak ja. Sami nie wiedzą, czego chcą od życia. Jak nie masz układów, to jesteś zerem. Żeby dostać porządną robotę i żyć jak człowiek, musisz wiedzieć, pod kogo się podwiesić albo mieć w rodzinie kogoś ustawionego. I nieważne w sumie, czy jesteś mądrzejszy, czy głupszy, bo nikogo to tutaj nie obchodzi. Powinienem już dawno stąd zabrać dupę w troki i spać, chociaż chyba już na mnie za późno. Zresztą jak to ci czym, skoro z tego betonowo-szklanego giganta pięć pociągów na krzyż przez cały dzień odchodzi, a tego drugiego dworca od P K S-ów to już w ogóle nie ma. Wszystko przehandlowane, zlikwidowane i pozamykane. Ja Jak w jakimś filmie postapokaliptycznym. Częstochowa. Nienawidzę tego miasta. Zmarnowało mi życie. Nasz film o Częstochowie wywołał duże poruszenie w sieci. Niestety znaleźli się też i tacy, którzy boją się zobaczyć i usłyszeć gorzką prawdę o naszym mieście, bo być może dotyczy ich interesów. Aby uniknąć usunięcia filmu z serwisów społecznościowych, zostaliśmy zmuszeni do ocenzurowania niektórych zbyt mocnych sformułowań. Domyślcie się sami, komu i dlaczego na tej cenzurze tak bardzo zależy.